Athletic to jedyny klub w lidze, który nie szuka piłkarzy po całym świecie. Oni po prostu mówią, gramy Baskami, bo są nasi i to wystarczy. Utrudniają sobie życie? No oczywiście, ale to dziwnie działa i niemal co sezon kończą w okolicach top pięć, jakby to było najnormalniejsze na świecie. Athletic potrafi tak wejść w głowę swojego zawodnika, że nawet oferta z Barcelony wygląda jak spam w skrzynce.
Who's that Pokemon?
Chyba wiemy, o kim mowa. Najpierw trochę się z nimi zabawił, podkręcił emocje, ale koniec końców i tak został tam, gdzie wie, że jest jego miejsce. I trudno mu się dziwić, przy takiej atmosferze, przy tej lojalności i przy tej identyfikacji Athletic to klub, który nie musi nikogo kupować. Oni po prostu tworzą swoje własne legendy. Atletico Madryt dzięki swojemu genialnemu taktykowi wie, jak perfekcyjnie zaparkować autobusik. Okej, Simeone nieraz pokazał, że na ważne mecze potrafią wyjść wysoko i zagrać ofensywnie, ale nie oszukujmy się, to nie jest ich domyślny tryb. Derbowy rywal Realu Madryt, mimo że ma genialnych zawodników z przodu, wiele razy pada ofiarą własnego planu na mecz, bo tu każdy musi pracować, każdy ma biegać, każdy musi się cofnąć. Wieczny pressing i wieczne cierpienie. Ale jest jedna rzecz, którą robią jeszcze lepiej niż parkowanie autobusu. Przegrywają finały. To jest ich tajemna umiejętność, taki ukryty talent, który zadziałał zdecydowanie za wiele razy. A tak serio trzeba im przyznać, że gdy przychodzi mecz taki jak derby albo spotkanie z mocniejszą drużyną, oni nie zawodzą. To jest dziewięćdziesiąt minut walki, intensywności i emocji, które rzadko daje jakikolwiek inny klub. Nawet jeśli nie lubisz ich stylu, te mecze po prostu się dobrze ogląda. Powinni serio przemyśleć zmianę nazwy na Aspas Vigo. Jest Aspas, to są wyniki, bez niego nie jest już tak kolorowo. Patrząc ogólnie na ich formę, to jeden wielki generator losowy. Raz wygrywają z kimś z topu, a tydzień później tracą punkty z drużyną, która walczy o przetrwanie w La Lidze i w ogóle nie powinna stwarzać problemów. Jest to klub, który lubi zagrać na emocjach. Początek sezonu nadzieja na coś lepszego, potem zagrożenie spadkiem, żeby na sam koniec uplasować się w połowie stawki. Kibice mają z nimi naprawdę ciężkie życie. Nie wiem, ile razy widzieli już walkę o utrzymanie, ale zdecydowanie za dużo. Uczciwie mogę im przyznać jedną rzecz. Jak Celta Vigo ma dzień, to naprawdę potrafią grać ładną i płynną piłkę. Problem w tym, że ten dzień wypada maksymalnie raz w miesiącu. Deportivo Alavés, czyli klub, o którym przypominasz sobie dopiero wtedy, gdy akurat gra z drużyną, której kibicujesz.
Wait a minute. Who are you?
Zero poważnych trofeów, zero wielkich historii, po prostu są. I czasem jak oglądam ich mecze, to serio wygląda to tak, jakby ich głównym celem nie było granie w piłkę, tylko utrzymanie się w lidze. No, mamy tutaj ekipę, która chciałaby być większa, ale chyba nie da rady. Elche to takie wieczne aspiracje, które kończą się na no trudno.
First time.
To drużyna, która zagra mecz życia, żeby za chwilę wpaść w formę, która wygląda, jakby zapomnieli, że sezon wciąż trwa. Espanyol chyba już pogodził się z tym, że zawsze będzie tym gorszym i że nigdy nie wyjdzie z cienia Barcelony. I widać, że ich to uwiera. No ale komu by się podobało zamykanie tabeli? O dziwo ostatnio przeżywają jakiś złoty okres, ale spokojnie, to dopiero początek sezonu.
Przyszłe lato pewnie znowu będą kręcić się w dolnych rejonach tabeli, czyli po prostu wrócą do naturalnego środowiska. Trochę mi ich szkoda, bo Espanyol potrafi grać dobrze, mają momenty, mają pomysły, ale nie przyciąga to większej uwagi, bo obok mają największą konkurencję, jaką można mieć w Hiszpanii. A jak już mowa o konkurencji, no to przejdźmy do kolejnego klubu. Barcelona, czyli klub z absolutnym kultem jednostki. Oni zawsze muszą mieć swojego boga. Najpierw Messi, teraz Yamal. Serio, czasem mam wrażenie, że oni mają tam jakąś fabrykę cudownych dzieci. Linia produkcyjna La Masii działa szybciej niż ich obrona przy kontrze. A skoro już o obronie, wysoka linia, super pomysł. Tylko szkoda, że nikt jej nie pilnuje i kończy się to tym, że tracą bramki, które dałoby się przewidzieć tydzień wcześniej. Barcelona to jedyny klub, który potrafi sobie kupić uwielbienie. I nie mówię tu tylko o kibicach. Sędziowie też byli kiedyś na liście płac. To jest absolutnie piękne, że wciąż znajdą się ludzie, którzy potrafią ominąć temat Negreiry, jakby to była jakaś drobna pomyłka w papierach. Dlatego przychodzę z pomocą i przypominam, że taka sytuacja miała miejsce. Ale trzeba oddać jedno. Wrócili na swój stadion. Nieważne, że jest w połowie niedokończony, ważne, że wrócili. Wszyscy wiedzą, nawet najwięksi kibice Barcelony, że ich największym problemem nie jest Real Madryt, nie jest brak Ligi Mistrzów przez dekadę i nie jest nawet to, że przez dwa lata grali jak bezdomni na innym stadionie. Największym problemem Barcelony jest zarządzanie. Ludzie, którzy powinni rozwijać klub, od kilku lat go skutecznie zwijają. Niewytłumaczalne decyzje, ruchy z kosmosu i szczerze, jestem w szoku, że Barcelona nadal trzyma tak wysoki poziom sportowy. Ogromny szacunek za Szczęsnego i Robercika, jako Polak oczywiście, bo Blaugranie nie kibicuję. Mimo wszystko fajnie widzieć, że gdzieś tam Polacy robią robotę, dopóki nie grają z Realem. No i wracając jeszcze do ich finansowego cyrku. Musieli się skupić na wychowankach, ale w sumie to wyszło im na plus. Może nie wypuścili Ronaldo, ale byli blisko. Żartuję, spokojnie. Możesz uważać, że Messi jest lepszy, luzik. Fakty są proste. Ronaldo GOAT. Ale nie odbiegajmy aż tak od tematu, bo za chwilę odcinek zmieni się w debatę pokoleniową. Przechodząc dalej, Barcelona to klub pełen chaosu, problemów i dziwnych decyzji, ale też momentów, które robią różnicę. I trzeba im to oddać, mimo całego bałaganu oni zawsze znajdą sposób, żeby zrobić coś dużego. Getafe to klub, który zamiast grać w piłkę, gra w złam mu nogę zanim strzeli. Mecz z nimi zawsze wygląda tak, jakby przeciwnik wyszedł na spotkanie z zapaśnikami. Obrońców nie interesuje piłka, tylko nogi przeciwnika. No ale gdy nie potrafisz jej dobrze kontrolować, no to musisz posuwać się do takich zagrań. Co najdziwniejsze, to przynosi efekty. Girona pokazała, że potrafi grać w piłkę, ale na pewno nie w tym sezonie. W sumie trudno się dziwić, w City Football Group zawsze musi być ten gorszy brat. Taki trochę zapomniany, trochę niedokończony projekt, co ma grać jak Manchester City, ale wychodzi jak Girona. Wygląda to tak, jakby poprzedni sezon był darmową wersją premium i ktoś po prostu nie przedłużył abonamentu. Teraz drużyna, której nie można zaufać. Jak trzeba zagrać z gigantem, nagle wyglądają jak drużyna marzeń. Jak trzeba wygrać z kimś słabym, jakby im odłączyli zasilanie. I w sumie nie dziwi ten nietoperz w ich herbie, bo Levante to taki Batman bez Batmobila. Symbol jest, klimat też, ale jak przychodzi co do czego, to nagle brakuje im sprzętu. Mallorca gra tak, jak wygląda miejsce, z którego pochodzi. Powoli, spokojnie i najlepiej na zero do zera. To jest klub, przy którym masz wrażenie, że piłkarze wchodzą na boisko, ale myślami już są na plaży z drinkiem. Tempo gry przypomina bardziej siestę niż poważny futbol. I najlepsze jest to, że jak trzeba kogoś zdenerwować, to Mallorca robi to perfekcyjnie. Nie strzelą, nie stracą, ale zabiorą ci dziewięćdziesiąt minut życia. Osasuna to klub, który w swoim D N A ma zapisane, żeby nigdy nie odpuszczać. To klub, który w każdym meczu wygląda, jakby walczył o życie. Osasuna jednym słowem to największy tryhard La Liga. Ach, Rayo Vallecano. Klub, który możesz lubić, ale ich stadion to już inna historia. To wygląda jak boisko szkolne, tylko z większą liczbą ludzi. Nawet Lech Poznań miał z nich bekę i to mówi wszystko. Jesteś piłkarzem i chcesz wrzucić piłkę z autu, a nagle kibic Rayo może ci tę piłkę zabrać, bo tam między linią a trybuną jest jakieś pięć centymetrów przestrzeni. Real Betis to jest klub, do którego mam jakąś dziwną sympatię. Serio, nawet nie wiem czemu. Może przez to, że gra tam Isco i znowu wygląda jak piłkarz, a może przez to, że Antony się tam odbudował. Nie pasuje to za bardzo do odcinka, gdzie wyjaśniam kluby, ale kurde widać, że tam jest po prostu dobra atmosfera. Ale żeby nie było za słodko, coś trzeba wyciągnąć. Betis to klub huśtawka. Ich gra potrafi wyglądać tak, że myślisz wow, to jest poziom Ligi Mistrzów. Po czym tydzień później grają, jakby przeskoczyli na poziom Ligi Okręgowej. Nigdy nie wiesz, co się wylosuje, czy Betis Europa, czy Betis co my tutaj właściwie robimy. Znam problemy Realu, na pewno nie jest to pusta gablota, a raczej ból głowy od ilości wygranych Lig Mistrzów. No ale dobra, teraz już na poważnie. Chyba każdy już wie, komu kibicuje, więc wydało się. Ale serio, postaram się być maksymalnie obiektywny. Real to drużyna, która potrafi przez cały mecz grać katastrofalnie, żeby w ostatnich minutach zrobić akcję życia i wygrać. Ten klub ma D N A comebacków, którego nie da się logicznie wytłumaczyć. Chwiejność? Proszę bardzo. Jednego dnia grają piękny futbol, a w następnym wyglądają tragicznie. Chociażby z Rayo. Masz Mbappe w składzie i nie potrafisz pakować im nawet jednej bramki. To jest właśnie Real w pigułce. I jest też coś, o czym trzeba powiedzieć, żeby być obiektywnym. Real od lat żyje w projekcie Galacticos dwa zero. Mało zaufania do wychowanków, dużo kupowania młodych talentów z całego świata. Jak masz tyle kasy, to możesz sobie na to pozwolić, wiadomo. Szacunek dla Pereza, w końcu to jego zasługa. Zrobił z tego klubu markę globalną, maszynkę do wygrywania i potwora marketingowego. Ale czasem mam wrażenie, że Real chce być tak bardzo idealny, że sam sobie kopie dołki. Decyzje o trenerach, momentami fatalne okna transferowe i brak cierpliwości to też jest część ich historii. Real też ma swoje momenty, o których kibice wolą nie wspominać. Kontrowersyjne decyzje sędziowskie, odpadanie z pucharów w najgłupszy możliwy sposób, czasem kompletny rozjazd między budżetem a tym, co się dzieje na boisku. A najlepsze? Mimo tego wszystkiego oni i tak na koniec sezonu wygrywają coś dużego. Zawsze. Jakby ktoś pisał im scenariusz, a reszta ligi musiała się dostosować. Mi to odpowiada, ale nie dziwię się, że kibiców innych klubów potrafi to doprowadzić do szału.
I jeszcze jedno. Każdy sezon to wysyp kontuzji, jakby to była jakaś klątwa. Ale to już nie tylko problem Realu, raczej efekt tej chorej liczby meczów, którą piłkarze muszą grać. Real Oviedo to klub, który ma tyle historii i problemów, że można by o nich nakręcić osobny serial. Nikt mi jeszcze nie zapłacił, ale jak kiedyś pojawi się taki serial, to wiecie, kto dał pomysł. To jest taka drużyna, którą po prostu chcesz lubić. Nie są bogaci, nie są wielcy, ale mają serducho większe niż połowa La Ligi. I najlepsze jest to, że Oviedo zawsze wygląda jak klub, który za chwilę zrobi coś wielkiego, a potem przypomina sobie, że życie to nie kariera w Fifie. Jest to prawdziwy underdog. Klub, któremu każdy po cichu kibicuje. Real Sociedad to klub, który wszystko robi absolutnie dobrze. Oprócz jednej rzeczy. Wygrywania czegoś naprawdę dużego. Akademia na najwyższym poziomie. Technika top. Styl gry piękny, jeden z lepszych w lidze. Ale gdy trzeba zrobić ten ostatni krok, to Sociedad wygląda, jakby ktoś im zaciągnął ręczny. I to jest w nich najbardziej denerwujące, bo wiesz, że potrafią, choć w sumie może nie wiesz, bo nigdy jeszcze tego nie pokazali. Ale jedno trzeba im oddać, to jest po prostu genialna fabryka piłkarzy. I to takich, którzy realnie trafiają do czołówki klubów europejskich. Pierwszy lepszy przykład. Zubimendi albo Mikel Merino. Podsumowując, Sociedad gra jak drużyna z Ligi Mistrzów, ale wyniki ma często jak drużyna, która dopiero próbuje do tej Ligi Mistrzów się dostać. Sevilla to absolutny mister Europa League. Oni mogą grać tragicznie w lidze, wyglądać jak drużyna szukająca mapy po boisku, a i tak gdy tylko usłyszą hymn Ligi Europy, wchodzi tryb Prime Sevilla, pressing dwa razy większy, walka o każdą piłkę i nagle robią się nie do zatrzymania. To jest klub, który w Hiszpanii potrafi zaliczyć sezon w stylu typowego średniaka, a w Europie wygląda, jakby trenowali tylko pod te rozgrywki. Ich największym problemem ewidentnie jest liga. Gdyby mogli ją ominąć i grać wyłącznie w europejskich pucharach, na pewno by się pod tym podpisali. Chyba najsmutniejszy moment w dzisiejszym materiale. Klub, który kiedyś był potęgą, a dziś wygląda, jakby codziennie walczył o to, żeby po prostu jakoś działać. To jedna z tych drużyn, która ma historię, stadion, kibiców i klimat. A jedyne, czego im brakuje, to zarządzania na poziomie czwartej klasy podstawówki. Serio, ich decyzje z ostatnich lat możemy podsumować jednym słowem.
Dlaczego?
Valencia potrafi grać cudowną piłkę, ale w tle zawsze jest jakiś problem, który za każdym razem niszczy im każdy dłuższy projekt, jaki tylko zaczynają. A kibice? To ludzie, którzy przeszli absolutnie wszystko. Gniew, nadzieję, frustrację, pogodzenie się z losem. A i tak kochają ten klub bardziej, niż rozsądek na to pozwala. Villarreal to klub, który nie powinien mieć aż tak dobrych wyników, bo mówimy o miasteczku, które ma mniej mieszkańców niż niektóre osiedla w Warszawie. Serio, to wygląda jak projekt z Football Managera, który wymknął się spod kontroli. A jednak od lat grają w Europie, biją się z gigantami i potrafią sprawić, że Real czy Barcelona wyglądają, jakby zapomnieli włączyć drugą połowę. To jest drużyna, która działa wbrew logice. Mały budżet, małe miasto, a wyniki mówią same za siebie. I oczywiście są lata lepsze i gorsze. Czasem wyglądają jak zespół z Ligi Mistrzów, a czasem jakby im ktoś odciął zasilanie w środku sezonu. Ale jedno jest pewne, Villarreal to żółta łódź podwodna, która potrafi zatopić naprawdę dużych przeciwników. Daj znać w komentarzu, jakiej drużynie kibicujesz, chętnie poczytam, a jeśli chcesz sprawdzić, jakim kibicem tak naprawdę jesteś, to kliknij w materiał, który widzisz teraz na ekranie. Dzięki za obejrzenie do końca, do usłyszenia.